Siemano, drogi widzu, na samym początku chciałem Ci poinformować o konkursie, który trwa na moim Discordzie. dwa złote to jeden ticket na A W P za dwie stówy, więc warto, jest sto ticketów, czyli no niedużo wpłat. Proszę bardzo, też wpłacając z moim kodem, proszę bardzo, tutaj możecie zgarnąć któregoś z tych skinów, naprawdę. Jest od dyszki, taki, taki ten, po trzy stówki A W P Wildfire'ka, naprawdę warto, warto, polecam, zapraszam, zachęcam nagrywać, wpłacać. Na samym początku może sobie otworzymy taką ukrytą skrzyneczkę, nie wiem czy wiecie, proszę bardzo, to jest ta ukryta skrzyneczka. Dam ją trzy razy tak, trzy razy ulepszoną i trzy jokerki. Okej, taką hydra, hydra, bardzo mi się podoba ta hydra w sumie. Nie oddała całej, jakby, no, no ciężko miała. Ej, ale to jest sześć procent na kosę w takim przyulepszonym standardzie, to jest mega dużo. Okej, a gdy walniemy Jokera, jak to wygląda? To może jednego, co? Jeden, jeden Joker, okej, to jest jakieś dwadzieścia procent coś dobrego, dwadzieścia procent. No, tak nie gorzej, ale... Dobra, jeszcze raz, damy jeszcze raz, damy jeszcze raz, zaryzykuję, proszę. X-Ray. No, czemu nie doleciał tego X-Raya? dziesięć tysięcy, matko. Kusi ten ostatni raz, ale damy trzy razy Joker po prostu, trzy razy Joker, bo to jest w sumie dużo procent na kosę, dużo procent na kosę. Okej, to jeszcze raz w sumie. O, to jest aż sześć procent na kosę, to jest mega dużo, a fajnie było taką koskę przytulić w sumie, pięć stówek. Dobra, nam w sumie kostki nie dał, ale dam, dam Dark Water. Jak to będzie kosztowało dwie stówy, to jeszcze raz. Dobra, spoko, ostatni raz, ostatni raz. Koska, koska. Przele... Ile ten usp? No to był usp, sam zwróciłby to wszystko, dobra. Będziemy jakieś case battle. Okej. Uuu, ale mu sypnęło. No, ładnie, ładnie. Co jest? To fajnie, kolega, już kolega ma zwróconą bitwę, nie? Ciężko będzie to odkuć, ciężko. I to osiem złotych tylko takie przywieszki, ty. One się opłacają. Jezu, te przywieszki się opłacają strasznie. Okej. A mi dał przywieszkę za stówę mi dropnął przywieszka, ty. Z pięciu dych dwie stówy? Matko, PogChamp. Strasznie opłacalne. Okej, teraz sobie taką bitewkę dołączymy. Kurde, fajnie, fajnie. O. A, to jest... Uuu, co mi dopnęło? A Heron w start... A, w suwenir, okej. Ciężko... O, dropnął gal... Ej, kurde.
Dobra, myślałem, że to jest ten Deagle Blade, co on kosztuje pcha z pół miliona, nie? Znaczy nie no, pół miliona przesadziłem, z pół tysiąca. Okej. W sumie to jest całkiem przyjemne. sześćset trzydzieści złotych gloves. Czy on doda boty, czy nie? Poczekałem pięć sekund. Jak nie doda, to wychodzimy. Dobra, chyba nie dodaję, wychodzimy. Okej. To wygląda całkiem ciekawie. Takie emeczki za cztery dyszki już wpadły. No, zwróciło jemu. Teraz może jakaś emeczka? No kurczę, czemu nie chcą dać na emeczkę? Może teraz emeczka? Tutaj Cortex jest i wiele... O, emeczka. To się w najlepszym stanie, fajnie. No nie najgorzej, nie najgorzej, jak najbardziej. Okej. Dobra, dołączyłem, dołączyłem. Gigabuła case ulepszony, okej, spoko, jak najbardziej. trzydzieści cztery złote. Uuu, ładnie, ładnie, ładnie. Ale to też jeszcze B S mu dropnął. Kurde, nieźle. No, słabiej, słabiej, ale nie poddajemy się, nie. Słuchajcie tego, nie poddajemy się. Gigabuła oddaje właśnie w tej skrzynce. To jest skrzynka Gigabuły, to jest skrzynka Gigabuły. No akurat Gigabuła skrzynka, ale nie dla nas, nie? Hm, niestety. Underdog by było nasze. Okej. trzy tysiące osiemset, jak sprzedam wszystko, nie stać nas? Matko, nie mam. Dobra, to, to jest nasze, to jest nasze. To musi być nasze. Wierzę w to, wierzę w to. Ooo, pięknie. Pięknie. Uuu. O to chodzi, to mi się podoba, to mi się podoba. cztery procent na koskę i koska siada, bam, koska siada, bam. Pamiętajcie, że moim kodem możecie robić pod takie rzeczy, po prostu identyczne rzeczy możecie robić z moim kodem wpłacając. Wygrywacie takie ładne skinki, można wygrać, naprawdę. Warto, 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 warto. To ile jedna? Ile jedna? Dwie stówki, a kolega ma dwie stówki po sześciu akurat, ale... Ale ja, ale ja mam chyba jednecika z jednej skrzyneczki, który mi zwrócił całą, całą skrzynkę, nie? Który mi zwrócił całą skrzynkę, jeden bajonecik, nie? Cały, cały ten opening, całe te dziesięć skrzynek, czy tam jedenaście, dwa, no pięć. Opłacalne. Matko, matko, dwa bajonety. Dwa bajonety. Uuu, jeszcze mu dropi skin za dwie stówy. No, matko. Bajka. Buski faktornie w StatTraku? No jest bez. Jest bez. Ale właśnie takim akcentem, z takim propsem kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki wielkie. Siemano.